Teraz, no dawaj, Kfiatek nawijaj.
Dzień dobry Państwu, ja właśnie tutaj jest godzina 28:48.
Kurwa, trzecia w nocy jest, debilu. <laughs>
28:48 i ja właśnie chciałem tutaj...
Tutaj, pokaż, pokaż.
Tak.
Czekaj, tutaj do światła, o. To jest kurwa wiśnia. <laughs> Tylko zdjęcia zapomnieli
To jest wiśnia.
Beczkowana.
przylepić.
To jest wiśnia
Beczkowana wiśnia.
Czekaj, nie tak. To chciałem tak.
beczkowana.
Nazwa jest na moją cześć.
O tak, tak właśnie. Bartuś tutaj trzyma nam wiśnię. O, to jest Bartuś. Tutaj on trzyma wiśnię.
Ale Bartuś nie powinien występować w tym filmie, bo on nie kupił tej wiśni.
<laughs> Dobra. Tak, to nie dla dzieci, kurde, <laughs> film. Od 18 lat. Dobra, dawaj.
Ja chciałem Państwu powiedzieć, że przyszła Marcin.
Znowu ja, żarcik, nie?
<laughs>
Żarcik zegar.
To fałszywy alarm, Houston. <laughs> Dobra, dobra, no chłopy.
Dobra, kontynuujemy dalej.
Dobra,
To nie była jednak Marciszyn.
Groi buty!
I tutaj mamy wiśnia.
Serwetka.
I zaraz będę próbował tego trunku i zobaczymy, czy umrę teraz, czy po 15 minutach.
Dobra.
Ale pawia puszczę na pewno.
No.
<laughs>
<laughs> Zdeklarowany pawian.
Dobra?
Raz, dwa.
<laughs> Dwa.
Wali jak w Czarnobylu.
Czekajcie.
Ale tu do końca walisz, bo to nie ma tak.
3, 2, 1, zapłon! Zbliżenie.
Mocno pięści ściśnij, mocno.
Dawaj, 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 dawaj. Uaaaa.
Lepsze niż schabowy.
<laughs> Tak.
W aerozolu.
Lepszy niż ta parówa na
<laughs>
Teraz wiśnia pije.
Facebooku.
Teraz wiśnia pije, kurwa.
Teraz uwaga.
Wiśnia firmowy drink twój.
Każdy musi sobie...
Flower power.
Tak, golnąć każdy musi sobie.
O Jezu, jak to widzę, jakby to robili, mi się że
No. Czuję, że jak był z jakimiś menelami pod mostem, kurde.
Respekt?
No, a teraz Bartuś łyczka musi golnąć.
Nie.
Nie no, łyczka, nie? Później popijesz wszystkim, co się da.
Daj spokój.
Łyczka, każdy łyczka golnie.
Czekaj panowie, ja muszę sok wziąć, kurwa.
No nie będziesz tego popijał, no bez jaj.
Ej.
Nie, ja sobie łyczka, każdy łyczka, jakiś chrzest bojowy,
Wiśnia, wiśnia,
Kurwa, ja muszę...
kurwa.
Pierdolnie, że to nie rób przez ciebie, kurwa, dawno.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Ja widzę, że Wiśnia nie jest zadowolony z zakupu.
O, Bartuś posmakował. Pychota. No, teraz Wojtuś daje.
5,50 przebrał.
Oj kurwa, poczekaj, to muszę się przygotować do tego.
<laughs>
Mentalnie.
Mentalnie, duchowo, kurwa.
Ej, takiego czegoś jeszcze nie piłem wina, kurwa, bez kitu. Z butelki mogę już kupić.
<laughs> Plastik jest dobry, kurwa. Ostro. I co, pychota, nie?
To jest guma, kurwa.
Kurwa, jak napój, chłopie, ty bar.
A teraz kamerzysta pije, a reszta dla nas, bo to w końcu my to pijemy.
Dobra! Chłopaki, teraz kamerzysta.
Ej, dobre, kurwa. Kupię jeszcze jedno takie.
<laughs>
Ej, tu w ogóle nie czuć kurwa tego, nie?
O kurwa. Masz to, kurwa.
Alkoholu nie czuć.
Co?
No zapomnieli dodać.
Ej. Ta guma.
<laughs> Daj tam sok, kurwa. Ej, tu napij się tego naszego pożyczkowego, jest taki sam, kurwa.
Nie wiem czemu, ale dla mnie...
Tak, tylko że wiesz, nie jesteś najebany po tym, nie?
No ale to jest dobre, kurwa.
Nie zasmakowało, ale...
Pamiętam, że jak raz piłem takiego jabolka właśnie, wiśnióweczkę, to
Wiśnia.
No dobra, kolejny łyk.
tak szybko cię chwyta w sumie, a w ogóle tego nie czujesz. To jest dobre.
I to jak mieszasz z piwem, to jest potem ładny bajer będzie.
No, to właśnie sobie. Ej, to wlejmy trochę tam piwa i będziemy
Kurwa, dawaj.
Co ty pierdolisz?
zajebać.
Właśnie, może te drinki będziemy robić tym gównem. <laughs>
Robimy drinki z piwa i z wiśniówek.
Ja
Ja pierdolę. To chyba w ogóle zejdziemy wszyscy.
To będzie przejebane.
Przedwcześnie.
Ej, nie, bo ja...
Wiśnia, ty w 1000 umiesz grać?
Ej, co,
To grasz.
Tak?
czekaj, ja nie chcę żygać, kurde.
To grasz z nami?
A co tam? Tylko musimy grać w czwórkę, to wtedy jeden stoi, wiesz jak się gra w czwórkę, nie?
Kurwa. A, pierdolę.
Po takim czymś to ja żygać będę, kurwa mać.
Dobre to jest.
Ja już żygałem, to będę żygał już.
Kwiatu, muszę przyznać, że kurwa jednak masz zakup dobry zawsze.
No ja zawsze.
Tani, a dobry.
Ja się kłaniam, naprawdę, nawet nie takie kurwa sezon.
Ej, to jest dobre, kurwa, ja się chyba przerzucę, kurwa.
A ja pierdolę, wiecie, 3,80 kurwa.
I jeszcze to kokosową będę próbował, kurwa.
Wiecie, pół litra tyle co to, no.
Kokosowa jest najlepsza z tych tanich.
W poniedziałek idziemy na kokosową, kurwa, tam z tej żabki.
<laughs>
A ile to ma tak w ogóle?
11%.
Ile?
11.
Kurwa to wino normalne.
Nie, to jest kurwa...
No wino pewnie, polskie dobre wino.
To jest kurwa spirytus czysty.
Tak, czysty, salicynowy.
Tutaj aldehyd kurwa octowy jest, aczkolwiek nie czuć go tak bardzo.
No.
Wiśnie. Ale beczkowana, kurwa.
Ale w ogóle tutaj nie czuć alkoholu, nic, w ogóle nie grzeje.
To oni pierdolą, babka potem przełaziła, kurwa, potem dodali trochę spirolu, kurwa, i oni pierdolą, że w beczce było.
<laughs> Weź te.
Ej, mocna?
Trzymał w beczce, nie już zapakowano.
Skąd wiesz, to jest 11%?
<laughs>
Dajesz tu?
To jakaś słaba.
Tu jest napisane, trzeba znaleźć w tym jebanym napisie.
No jest tam napisane.
O, czekajcie.
Może piwka?
O, bardzo chętnie.
O, tutaj.
Chętnie, oczywiście.
Tu masz, Wojtuś, tak po prostu małym druczkiem.
Pokaż, kurwa.
Dobra, to pod
Tak, małym druczkiem, kurwa.
Małym druczkiem. <laughs> 11%.
No wiesz, ty kurwa
Tak, zgadza się, 11.
Zgadza się, 11%.
wiśniówkę dałeś mi kurwa, no.
No dałem.
Właśnie, no, chłopaki.
To jest pół litra.
Pół litra!
Ja tak zobaczyłem to.
Tak, ostro brzmi mocno, pół litra.
Co to ja?
Litr? Litr. No pół litra.
Czy to pijesz?
Litr?
Litr, pojebał.
Pewnie.
0,5 napisane. To małym
Oszukali Kwiatka.
Teraz wiesz, są nowe oznakowania, jakie 0,5 to jest 1.
druczkiem, kurwa. Ile dałeś?
Tak.
A ty myślisz, że jest litrowa i myślisz, 3 złote zrobiłem biznes?
Ej, kurwa, ile? Pół litra?
No.
No.
Pojebało ich.
Właśnie, Kwiatek przyjrzany, wiecie, za złotówkę 5-litrowy.
Ej, tą flaszkę żeśmy jednej, kurwa, która żałuje.
Co żeście wyjebali?
No, bo żeśmy rano pili. O kurwa, jebałem się.
Aha.
Rano żeśmy pili, nie?
No.
Te flaszki to musiałem
Dobra, chłopaki.
A może jeszcze coś wlejemy
To na razie koniec imprezy, część dalsza będzie później, jak już w ogóle będziemy żygać po tym.
Ej, a jeszcze dzisiaj było